Ludzkość pochyli głowy w pokorze.
Witam bardzo serdecznie już w piętnastym odcinku Zagrajmy w Dragon Age'a.
Niechaj wszyscy powtarzają pieśń światła.
Jesteśmy oczywiście w kaplicy, albo nie wiem, świątyni.
Jedynie słowo może rozproszyć ciążące nad nami ciemności.
I oczywiście za ten, za ten, za to zadanie mieliśmy dostać jeszcze tak zwane starożytne buty, ale to jest bardzo znany problem akurat właśnie w Dra- w Dragon Age'u. Go poprawia tylko jeden ten. Go poprawia właśnie... E, poprawia go właśnie łatka, zaprowadzona nawet przez wło- samych właśnie... Samych właśnie nawet tych y, dystrybutorów, przez w, w, same bio, BioWare. Więc fajnie, mamy. W ekwipunku powinniśmy już to mieć. Starodawne elfickie buty. I mamy dziesięć szans na unikanie ataków, szansa na unikanie pocisków, jeden do pancerza. Czyli te łapy lwa są bardzo dobre, ale ja raczej będę budował się pod starodawne elfickie te, bo łapy lwa dam akurat komuś innemu. I teraz chyba jakoś ładniej wyglądamy. Właściwie moja zbroja jest dosyć ciekawa. Jaką mam zbroję w ogóle? Ciekowane rękawice skórzane, mam skórzaną i pancerz kolczy. No po prostu piękna sprawa. Przynajmniej musiałbym sobie jakiś fajny pancerz ogarnąć. Wiem, że jakiś fajny pancerz jeszcze, jeszcze w innym miejscowości. Tu masz karacenowy, to sobie zostaw.
A kiedy pieśń dotrze w cztery strony świata, niechaj dojdzie do uszu Stwórcy.
A ci ciągle śpiewają.
Niechaj usłyszy o naszej niezłomnej wierze. Niech usłyszy o naszym oddaniu i wytrwałości.
Okej.
I wtedy Stwórca do nas powróci.
Okej. Oni ciągle śpiewają.
I wtedy Stwórca powróci do czarnego
Jakby trzeba nam było jeszcze walki!
A oni...
Nie widzisz, jacy wszyscy są przerażeni?
a pieśń światła
Oni ciągle będą mówić chyba to samo.
Oczywiście.
Księgę.
oczyści.
Przygody Czarnego Lisa, fajne.
Ludzkość pochyli
Aha, tu mamy kufer, który sobie ogarniemy później.
Wszyscy powtarzają pieśń światła.
Jak widzicie, zawsze można sobie jakieś książki poczytać. Alistar tam jest.
Jedynie słowo może rozproszyć ciążące nad nami ciemności.
Czy tutaj jakieś książki fajne są? Też was witam właśnie już w tym piętnastym odcinku. Jak zapewne zauważyliście, będę wrzucał już codziennie odcinki.
I ignorancję.
Znaczy na razie teraz codziennie odcinki, bo moja rodzinka sobie poje-, wyjechała na wakacje, a ja nie mogłem oczywiście wyjechać, bo wiadomo dlaczego, znaczy wy nie wiecie zapewne, to wam powiem. Z powodu tego, że miałem maturkę z angielskiego ustną i po prostu nie mogłem
Cztery strony świata.
Ty, pani, jak się nazywasz?
wyjść. O, templariusz jakiś chce.
Wyglądasz dziwnie.
<laughs> To jest kobieta.
Nie ty pierwszy tak sądzisz, ale odwróć wzrok. Nie pozwolę ci się długo gapić.
Lepiej się do tego przyzwyczaj. Będę cię obserwował. Nie chcemy tutaj problemów.
U, Templariusz wie, że to jednak jest Malefikar. Coś tam podejrzewa. Uchodźca?
Jakby trzeba nam było jeszcze walki. Nie widzisz, jacy wszyscy są przerażeni?
Tak, ale zniszczyłem rozbójników. A, nie może tam chyba pójść tam dalej, do tych uchodźców. Da się? Czekajcie, pyk. Nie wiem, jakoś tak może? Bo ogólnie tutaj nie ma wyjścia. Widzicie? Nie ma na razie tam w ogóle wejścia.
Mieliśmy szczęście. Stać nas było na myto dla tych zbójów. Nie wszystkim się udało.
Hmm, dziwne. Tutaj jest jakiś uchodźca.
Błagam. Przybyliśmy tu, żeby uciec przed wojną.
A to jest inna. Teraz sobie pójdźmy do Sir Donala, żeby mu powiedzieć, o co chodzi.
Tak? Przepraszam, nie zauważyłem, kiedy podszedłeś.
I powiedzieć mu, że jego kolega umarł.
Sir Donald? Czy to ty?
Alister? Na stwórce! Jak się masz, chłopcze? Byłem przekonany, że nie żyjesz.
A do... <laughs> na razie dobrze.
Żyję, ale nie dzięki Ternowi Logenowi.
Gdyby Arl Eamon był zdrowy, szybko wyjaśniłby sprawę z Logenem.
Gdyby był zdrowy? Co chcesz przez to powiedzieć?
Arl padł ofiarą choroby, która zagraża jego życiu. Nie udało nam się znaleźć na nią lekarstwa ani naturalnego, ani magicznego.
Kiedy to się stało?
Kilka tygodni temu, ale jego stan szybko się pogarsza. Nikt nie wie, co to za choroba. Nawet magia tylko w niewielkim stopniu spowalnia jej przebieg.
Hmm.
Możemy liczyć jedynie na cud. Wszyscy rycerze z Redcliffe wyruszyli na poszukiwania urny świętych prochów. Prochy Andrasty mogą podobno uleczyć każdą chorobę. Boję się jednak, że gonimy za legendą. Z każdym dniem moja nadzieja słabnie.
Miałem nadzieję, że spotkam się z Arlemonem.
A po co, jeśli mogę spytać?
Hmm. A by, by, bądźmy z nimi szczerzy.
Rozumiem. To prawda. Arl cieszy się dobrą sławą. Jednak Teyrn Loghain jest bohaterem w całym Fereldenie. Bez względu na to, co zrobił albo czego nie zrobił Teyrn, Arl wciąż jest chory. To moje największe zmartwienie.
Hmm. Masz może dla mnie jakieś rady?
Jestem pewien, że gdyby Arl Eamon był zdrowy, udzieliłby ci pomocy. Moje zadanie jednak się nie zmieniło.
Powinniśmy sprawdzić, co się dzieje w Redcliffe. Teraz jestem o tym przekonany.
No właśnie.
Jestem pewien, że na zamku Redcliffe godnie cię powitają. Jest tam Arlesa, a ona może ci powiedzieć znacznie więcej niż ja.
Nie powinieneś uciekać przed mrocznymi pomiotami?
Moje zadanie jest ważniejsze. Obawiam się jednak, że powrócę do Redcliffe z pustymi rękami.
Więc trafiłeś tu w poszukiwaniu prochów.
Chciałem skorzystać ze świątynnej biblioteki, ale moje umiejętności lepiej sprawdzają się na polu walki niż przy szukaniu baśni.
Hmm, twój przyjaciel Sir Henryk nie żyje. Mam coś do... Mam coś, co do niego należało.
Co? Masz jego medalion?
Sorry.
I list? Na oddech Stwórcy! Dziękuję, że mi to dałeś. Inaczej mógłbym się nigdy nie dowiedzieć, co go spotkało.
Hmm, przykro mi z powodu twojego przyjaciela.
Dziękuję. Zastanawiam się, ilu z nas spotkał ten sam los na tej szalonej wyprawie.
Opowiedz mi o tej urnie.
Podobno zawiera prochy prorokini Andrasty. Naprawdę nie znasz tej historii?
A sobie posłuchajmy. W pewnym sensie możemy. Hmm. Chciałbym usłyszeć, czego udało ci się dowiedzieć.
Jeżeli naprawdę cię to interesuje, w zgromadzonych tutaj księgach jest mnóstwo wiedzy. Nie udało mi się znaleźć nic, co wskazywałoby, że to coś więcej niż tylko desperackie poszukiwania. Cóż, skoro Henryk nie żyje, muszę wracać do Redcliffe. Być może później poszukam tego uczonego, o którym wspomniał w liście. Muszę jechać. Jeszcze raz ci dziękuję, panie. Bardzo mi pomogłeś.
A proszę bardzo. Dzięki, ogarnęliśmy sobie jakieś... Ukończyliśmy zadanie przynajmniej. Możemy teraz tylko najwyżej wybijać bandytów, ale pójdziemy najpierw do kapłanki.
Strach i ignorancję.
I oni tam śpiewają.
Znajdą pocieszenie ci, którzy
O, brat zakonny.
Przykro mi, nie mogę teraz rozmawiać. Muszę zająć się świętym paleniskiem. Ogień nigdy nie może zgasnąć.
Jakie jest, y, jakie jest znaczenie tego paleniska?
Reprezentuje płomienie, w których spłonęła Andrasta. Znasz tę opowieść?
A, to znam. Znaczy, ja znam, ale zapewne wy nie znacie, więc... Hmm. Oczywiście.
Wszyscy jesteśmy grzesznikami. Ogień symbolizuje nadzieję na wybaczenie. Tak więc wszyscy służymy, doglądając płomieni.
A, zapewne nie opowie o tym. Hmm. Nie ma prostych sposobów na utrzymanie ognia?
Oczywiście, krasnoludy proponowały nam węgiel i specjalne skały. Nawet krąg maginów zaoferował dostarczenie magicznego ognia. To dopiero ironia. Płomienie niewiele znaczą bez pamięci i pokuty za grzechy.
Hmm. Chyba rozumiem, dziękuję.
Cieszę się, że mogłem pomóc.
Dzięki. W takim razie nie będę ci przeszkadzał.
Bądź zdrów.
A kiedy pieśń dotrze w cztery strony świata,
Sorry, panie bracie zakonny. Panie, jest tu jakaś fajna książka, którą bym mógł sobie przeczytać?
niechaj usłyszy o naszej niezłomnej wierze.
I później w kodeksie wam przeczytać?
Niech usłyszy o naszym oddaniu i wytrwałości.
Oczywiście, tutaj jest siostra.
I wtedy Stwórca do nas
Da się z nią pogadać?
To straszne.
Da się.
Tylu ludzi przybywa do Lothering w poszukiwaniu schronienia, a nie możemy im zaoferować praktycznie nic poza modlitwą? Czy Stwórca widzi naszą sytuację? Czy nie porusza go to zniszczenie?
Uuu.
Przepraszam.
Ta siostrzyczka troszeczkę...
Plan Stwórcy jest zbyt ogromny, abym mogła go ogarnąć, szczególnie w takich czasach.
Hmm.
Co dokładnie śpiewają ci kapłani? Zapewne pieśń Andrasty według mnie.
Pieśń światła. Nie znasz jej?
No, pieśń świata. Mm. Chcę się dowiedzieć czegoś więcej.
Pieśń ukazuje nasze oddanie Stwórcy. To nasze pierwsze przykazanie. Jako wyznawców jego prorokini Andrasty. Odśpiewanie pieśni trwa całe tygodnie i odbywa się w Wielkiej Katedrze w Val Royeaux. Tutaj możemy odśpiewać tylko kilka wersów na tydzień.
Albo jo?
Kończymy każdego pierwszego dnia.
Hmm. A opowiedz mi więcej o tej pieśni świata. Sobie, troszeczkę sobie do, dowie, dowiemy się o, o bardzo dosyć ważnym kulcie w tym świecie. Jeden z chyba... To jest chyba jedyny kult. Później tam są jakieś tradycje u krasnoludów, ale przeważnie jest chyba tylko stwórca.
Gdy prorokini Andrasta została spalona przez magistrów, Stwórca odwrócił się od swych dzieci.
A, jeszcze elfy tam, coś innego.
Możemy sobie zasłużyć na jego wybaczenie, niosąc nauki Andrasty. Stwórca powróci, gdy modlitwa światła będzie rozbrzmiewać z czterech stron świata.
Mm. Nie martwić się to, że nadciąga mroczny pomiot, a skąd w ogóle wiesz, czy stwórca naprawdę istnieje? Mnie to wygląda na wymówkę, aby szerzyć wpływy zakonu. Ech, nie chcę mieć napięku ze zakonem, to na pewno. Nie martwić się to, że nadciąga mroczny pomiot?
Robimy co w naszej mocy, aby się przygotować. A kiedy Wielebna Matka każe nam odejść, to wtedy tak uczynimy. Ale nie wcześniej.
No tutaj jest zwierzchnikiem, wiadomo kto, czyli wielebna matka.
Niech czuwa nad tobą Stwórca.
A, muszę iść, dzięki za błogosławieństwo.
Niechaj ludzkość pochyli głowy w pokorze.
Ty jakaś siostra.
Przykro mi, ale zanim uciekniemy, muszę przygotować zakonne ornaty.
Niechaj wszyscy powtarzają pieśń światła.
Czasu jest bardzo mało.
Jedynie słowo może rozproszyć ciążące nad nami ciemności.
Jakiego ci zakonna ornaty na... Jak chcesz uciekać tak dosyć szybko?
A kiedy Stwórca przemówił, pieśń światła rozbroiła ciemności.
Jak nie rozumiem tego. Idę do tej wielebnej matki.
Słowo.
Oki, mogę tu wejść czy nie? Hello? Hello? Chyba mogę. Hello? Hello? Tak sobie weszliśmy, tak bez pytania. Szachy tutaj ma. Jakieś fajne książki. Księgi. Okej, na razie nie ma nic do przeczytania, jak widzę. Akurat to jest dosyć ważne, żeby szukać takich książek, bo później bardzo są, bardzo są, bardzo, o widzicie? Imperialny zakon. O, o schizmie imperialnego zakonu, tak troszeczkę też z schizmie wschodniej tak zwanej.
A pieśń światła je
Kiedy Kiedy powstał katolicyzm oraz prawosławie. Okej, no to pogadajmy sobie z wielebną matką. Gadajmy.
Czy chcesz złożyć ofiarę na rzecz kaplicy, przyjacielu?
Znaczy w pewnym sensie bym złożył nawet.
Wyglądasz, jakbyś miał przy sobie więcej niż ci, którzy zwykle tu przychodzą.
Hmm, kim jesteś?
Jestem wielebną matką tej kaplicy. Tradycją jest, by ci, którzy pragną mego błogosławieństwa, wpierw złożyli ofiarę.
Jaka ofiara jest zwyczajowa?
Zwykle około trzydziestu srebrników.
Chyba muszę iść.
Żegnaj zatem, synu.
Sorry. S -s przepraszam cię, ale ja muszę sprawdzić, ile w ogóle mam forsy. Mam sześć suwerenów.
Tak?
Pięciu suwerenów ci nie dam.
Co mogę dla ciebie zrobić?
Na pewno nie. Eee... Jestem szarym strażnikiem, potrzebuję twojej pomocy.
Szary strażnik? Tutaj?
No, dzień dobry.
Trzeba ci wiedzieć, że Teyrn Loghain ogłosił strażników wyjętymi spod prawa.
A, a wiesz, że chciałbym później uchronić waszą wioskę? A jeśli mnie oczywiście wydacie, to raczej będę miał was w dupie. Co mi wchodzą kłamstwa Logena, tak słyszałem, ale to Logen zdradził króla.
Teyrn Loghain?
Mhm.
Równie trudno mi w to uwierzyć, jak w to, że potępił szarych strażników. Za twoją głowę wyznaczono nagrodę. Siedź cicho, a ja obiecuję, że zachowam twoją obecność w tajemnicy. Nic więcej nie mogę zrobić.
A dziękuję bardzo.
A więc, jeśli nie ma już nic...
A ona nic nie może pomóc. A, później błogosławieństwo, czy teraz? A, miałem nadzieję, że otrzymam błogosławieństwo.
Dla szarego strażnika?
A ci pro, poproszę.
Tak. Masz przed sobą trudną drogę, prawda?
Mhm. Nie wiem, może... A, teraz mam za darmo.
W imieniu Andrasty proszę Stwórcę, aby chronił swoje dziecko.
Heh.
Stwórco, czuwaj nad jego drogą. Daj mu światło w ciemności.
Takie coś to ja lubię. Mogłem pięć suwerenów zapłacić, a ty tylko błogosławieństwo mam za darmo.
Niech tak się stanie. A więc, jeśli nie ma już nic...
Chyba muszę iść, później sobie ogarniemy.
Niech cię Stwórca strzeże, szary strażniku.
W pewnym sensie jesteśmy szarymi strażnikami, więc sobie ogarniemy później coś. Morrigan oczywiście przy, przyklęknęła, co jest dosyć dziwne. Oki. No to ogarnijmy sobie to zadanie u kantora. Wyjdźmy sobie z świątyni do Lothering, a się już do wioski. Uchodźcy to tam nic nie za bardzo mają. Nie wiem, czy pójść do karczmy. Jakbyśmy poszli do karczmy, to byśmy mieli już jednego... Jedną postać, byśmy mogli znacznie łatwiej zabić tych bandytów. Hmm. A pójdziemy sobie do karczmy.
I chcę akurat zrobić tutaj wszystkie zadania, które są dostępne. Są jacyś uchodźcy, oni nic nie mają za bardzo, żadnego zadania. Dla nas po prostu.